Good morning, hello everyone at the Jedlińsk Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Jedlińsku. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Te jaśniaczki to jak po ile za sztukę?
Po 40 zł.
Po 40 zł. Jak masz kolegę na imię, bo zapomniałem? Do Zbyszka zapraszamy po takie jaśniaczki. 40 zł, ale cenę można negocjować. Tu są takie krótkie, tak samo białogonki sowe. Proszę zobaczyć, takie białogonki wylociki. Tu też twoje tutaj, cerki też.
Andrzeju tutaj przyjechał też?
No, przyjeżdżam zawsze. A te krzyżaki? Taka parka tych krzyżaków u Ciebie ile? Para krzyżaków 100 zł. A tutaj mamy żałobnika łapciatego. Ile taki żałobnik? 4 dyszki. A wyszwanczek czarny, ten koroniaty? Koroniaty czerwony taki jest.
Dwie dychy.
Okej. To ja tam nie nagram. Te hamburki, te kasztanki to ile za sztukę? Para ich jest. A, kostka jest. Dobra tam. On tam ma w tej chwili biznes, to... Cześć. Ten wiedeński to ile ten czarny? Byszak, ten wiedeński czarny ile kosztuje? 70 zł. Proszę bardzo. To jest wiedeński żółty. Taki wiedeński ile?
80 zł.
80 zł. Fajny, ładny wiedeński. A ten wyszwanczyk siwy ile?
30.
30 zł. Do kupienia, tak? Dzięki kolego. <laughs> Ty jak Kostek, te jaśniaczki po ile u ciebie?
Proszę.
Te jaśniaczki po ile? Po 3 dyszki?
Po 5 dych.
Po 5 dych? Ja tak powiedziałem 3 dyszki, 5 dych. To w kurcie jakby to więcej. Nie ma teraz za 3 dyszki, tak? O, zobaczyłem cię od razu. Nie ma żadnego problemu.
Opłacie zapłaciłem do...
Od niego to więcej.
Dzień dobry pan. Nikt nic nie ściąga. A te jaśniaczki składowe po ile?
A po 3 dyszki, po 4 dyszki.
Po 3 dyszki. Ile kto da, tak? Jak pan mówi, nie?
Tak jest.
A takie neweczki, para tych neweczków siwych, to ile kosztuje taka para?
50 zł.
50 zł para neweczków siwych, a krymki koroniate?
Też 50.
Też 50 zł. Też w Jedlińsku mam grochóweczkę, jak ktoś głodny, to zapraszamy na grochówkę. Można coś zjeść, przekąsić i zagryzka jest tak samo.
O, nie nagrywałem, wcisnąłem. A taka biała ogonka ile? To jest samiczka chyba, nie? Samica. Poszukuję to samca, nie se czytałem. A jest samiec też jest.
Jest dwa samce, dwie samice.
I takie białe ogony po ile?
Po stówce.
Po stówce. Mówią, że w Jedlińsku nie sprzedają gołębi. Sprzedają, klatka pusta, tylko zależy co. No to czy gołębi nie ma, nie? Powiedz parówki u pana po ile?
Po stówie.
Po stówie. A ładny winerek.
Od piątki był to już pusto był wtedy, nie było gdzie stanąć.
A takie jaśniaczki ściągowe po ile? Na przykład takie białogonki tutaj.
Od 200 do 600 zł.
Od 200 do 600 zł. Jak pan ma na imię?
Zbyszek.
Do pana Zbyszka, jak ktoś chce, właśnie poszukiwany na internecie białych ogonów składowych w Radomiu, ale w Radomiu nie było, są w Jedlińsku od 200 do 600 zł. Takie ma pan gołąbki do pana Zbyszka, jakby coś pisać pod filmem. Fajne białogonki, tutaj kolega ma właśnie wylocik, białogonka i taki białogonek ile?
Po 120 zł.
Po 120 zł. I też białogonek, o proszę bardzo, jaki białogonek. I tutaj tak 80 zł.
Po 80.
A nywków para taka to ile? Zależy. A te siwy to są, przepraszam, tak. To jest to tamtego pana pocztowe są.
Nie, tam u brata hamburków żółtych jest pora wydymów czarnych. Nie, ósemka. Trochę za dużo ściąga tam nie chcę. Córek nie ściąga.
Jak?
Że o, regulujesz sobie tutaj, tylko ja ten szybko to za blisko. To jest naprawdę, po co w kieszonce trzymać, to kosztuje do stówy. To kółko też maksymalnie stówę. A później ci to sobie sfilmujesz.
Ja nie potrzebuję.
I wtedy jest...
Ceny jasnych są naprawdę różne, co?
Kolega sprzedał, jak myśli Węgrzy po 20,
O, Łomżyński. Łomżyński żałobnik.
a ten, ale jest ciemny i ile taki żałobnik? 50 zł, tak? A ten wiedeński? Krymeczek. A kariery tutaj? No ciemny. Ten co był, tylko że trzeba tutaj, ja nie lubię. To sobie ustawiam tylko ręką i mam wygodnie, o. Nie ma gościa poszedł.
Biała pocztowa samica.
No pocztowe mają. Fajne, fajne te tygrysy te.
Nie wiem, czy nie będzie zdyszki trzeba zapłacić za to nagrywanie.
Dyszkę to mało. Więcej od razu.
No to dawaj pan stówkę.
Ile tutaj te... To są garłaciaki?
Pomorskie.
Pomorskie garłacze, tak? Ile taka para pomorskich garłaczy?
150 zł.
150 zł. A tu mamy ten rzeszowski chyba, tak? Czy to jest?
Tak.
Taki rzeszowski to ile?
Wolę się przytulić do pana, bo zaraz się
40.
Mhm.
obejrzę. Niech nagrywa.
Dzielnie tutaj.
Pana, te siwe pocztowe to są z kartami?
Nie, nie, bez kart takie po prostu.
Bez kart.
Kiedyś były karty na nich, bo były gołębie puszczane, a teraz to raczej nie. Tak sobie tylko.
I taka za sztukę, to czyli nie są przybłądne, tylko pańskie.
A to różnie. Tak, tak.
Od do.
No tak od dychy do 20 zł, no.
A te białe pocztowe?
No tak 30 zł, 40.
30 zł za sztukę, ale można negocjować cenę z panem, tak?
No. Można, można.
Okej, dziękuję.
Oczywiście.
To są te wiedeńskie, węgierskie, tak? Jak to jest? Co to za rasa? Wiesz, przepraszam.
Egier. Egierski.
Egierskie, tak? To ten siwy egierski to jest. Ile taka parka? Stówkę. Ja to tego gołąbków nie widziałem, bo powiedział, że podobne, tylko że barwa do dereszy, nie? A co egierskie? Węgierskie chyba, tak?
Egier. Oni krzyżowali potem Deresia z takim czymś.
Egierskie, ja wiem. Aha.
Dla oka, widzisz?
No.
Dereś z takim okiem jest dużo droższy.
Inny. Czy na wszystkich rasach. Nie znam.
Ulepszali po prostu, ulepszali.
Tu facet ma dzik.
Z tego co wiem.
A nie wcisnąłem, zamyśliłem się. Jeszcze raz, sorki.
No masz, jeszcze raz.
O, teraz już jest. Te łapciate krzyżaczki, stówkę parka. To szybko. I te wiedeńskie po ile za sztuczkę te czarne? Te czarne i te po 50.
50. Czarne po 40.
A te pstrokate?
Po 50.
Po 50 zł. A te wiedeńskie? Też wiedeńskie są.
Tamte po 15.
Po 15 zł wiedeńskie, tylko że one są takie, jakie są, nie?
Takie są, jakie są, ale
<laughs> Ale można z panem negocjować.
Pan kombinuje z kolorami, widać.
ładne są.
Aha. Nie nagram. Te pocztowe to są wystawowe? Czy nie? Znaczy z kartami są?
Jest, ale jakiś tam.
A, te są z kartami, tak? I takie z kartami to po ile za sztukę? A, nie ma, nie ma. A te ciemne koroniate to ile taka parka? 50 zł, tak? Ale to są one z kosmami, z babciami inaczej. A ten wyszwanczyk?
A w Żyrardowie?
Trzy dychy.
Tam, na Sulejówek przyjechali, na Halinów pewnie stąd.
No, kolega powiedział, jeździ właśnie tam na Sulejówek cały czas. Te to są rzeszowskie, czy co to jest? Staropolskie, ja się mówię staropolskie, rzeszowskie. Ile takie staropolskie parka? Dobra.
40.
40 zł. To smacznego. Jednak. A tych hambureczków nie ma właściciela? A, pan, ile te hamburki czerwone? Para? 50 zł. A takie widymki ile za sztuczkę, panowie?
Parka 150.
Parka 150 zł widymko, obojętnie które, tak?
Tak jest, reklamę zrobić może.
A ten krakusik? Krekasik?
Krakusik? Krakusik dwie dyszki, samiczka.
Wiedyszka, wyszwanczyk taki widzę wesolutki z gładki.
Tak.
Ile taki wyszwanczyk?
Ładny, zdrowy, 5 dych.
5 dych. Jak masz kolego na imię?
Łukasz.
Do Łukasza, jakby ktoś potrzebował takie widymki, pisać w komentarzach pod filmem.
Tak jest.
Ma takie widymki do sprzedaży.
Zdrowe, gruchają.
Zapraszamy, czytanie w komentarzach. Proszę, widać, że gołębie są naprawdę zdrowe. Wesolutkie naprawdę. No, nie wszystko.
Te siwe to pocztowe to są z kartami czy bez?
Bez.
Bez kart.
Tak jest.
I za sztukę ile taki pocztowy?
No zależy, 10.
No od 10 w górę.
A ja.
Na ty, a nie żaden pan. Karpiaczek taki, jasny ile?
Samiec.
Kurwa, jak nie będzie samiec, to będzie tragedia.
Te Budapeszty po ile?
Karpiaczka samica.
Sławek po ile?
Po 20 zł.
Po 20 zł cenimy.
Ten? Zabieraj. Młody samczyk.
A takie jaśniaczki, te składowe po ile? Różnie. Od do, od do.
Po 5 dych, jak wszystkie.
Po 50 zł hurtowo. Te pocztowe to są z kartami czy bez? Bez kart, ale pan jest właścicielem.
Karty są, tylko z sobą nie mam.
A, są karty z kartami. I cena od do, jaka jest cena?
Od dychy 20.
Dychy z góry.
Coś tam wyleciało. Biała ptucha.
A co to jest zaraz do tego gołąbka ten?
To jest mokka się nazywa.
Mokka. I taka mokka, ile to kosztuje taki gołąbek? 50 zł sztukę. Po raz pierwszy widzę. O, te widymki ile?
25.
25 zł.
Daj do kamery.
O. A te siwe to są z kartami? Co to jest?
Kartami.
Nie wiem. Czy...
Kartami.
Z kartami. Takie siwe z kartami ile za sztukę?
Tak.
Od do
50, 40 zależy.
50-40. A tu są te boki, tak?
Stówkę.
Czy jak to? Te tarczowe, boki.
Śląskie tarczowe.
Śląskie tarczowe. Takie parę tych boków ile?
Para?
No, stówkę.
Stówkę. 2 lata i będzie albo 3.
A to co to zaraz za tych?
To jest loczek.
Jak? Loczki, loczki. Taka para tych loczków.
A ile byś pan dał?
Pytam się, nie wiem, to cię pytam tutaj, żeby ludzie po prostu wiedzieli, po ile mnie.
400.
Półtorej stówki parka, tak? A ten kapucyn to sam kapucyn, nie?
Perukarz.
Perukarz, ojej. Podobny do kapucyna.
To perukarze są, a ja mam kapucyn.
A takie perukarze para to ile?
Zależy, które 220.
220 zł. O! A co ty zaraz właśnie tych?
Jak? No niech pan nie pompuje mnie, tylko...
Lahore.
A, Lahore. Ale teraz to wiem, Lahore to się zgodzę. Ile te Lahore parka kosztują? To są właśnie te Lahore, taka rasa w Pakistanie, w tych innych właśnie widać te. Ile taka parka?
100, 120.
100, 120. Teraz sobie przypomniałem, będę wiedział. To są staropolskie, tak? Czy to się pomyli?
Nie, rzeszowskie.
Rzeszowskie. Ja się zawsze mylę, że taka parka rzeszowskich ile?
100 zł.
100 zł. Dziękuję. Dzień dobry. A taka para tych nyweczków? Ładne nyweczki.
Oba samce.
Proszę.
Oba samce.
Oba samczyki. Taki samczyk ile?
150.
150 zł.
Bo na wystawę będziemy jechać. Kiedy jest wystawa?
Czasu.
A te masiuszki? 600. Nie wiem, bo to...
Te masiuszki para żółtych 600 zł, tak?
Tak.
600 zł para takich żółtych masiuszków. Proszę zobaczyć, jak wyglądają.
Ale zależy, które 600.
Ja, właśnie, zależy, które właśnie.
<laughs> Trzeba się znać.
Ja się nie znam tak bardzo.
No bo są takie...
O, jeszcze raz. Biały rzeszowski 50 zł. <laughs>
Staropolski też 50.
Staropolski też 50. A magnety 150 zł sztuka. Proszę sobie zobaczyć, jak magnety wyglądają. A to co to jest brodawczaki? To jest taka rasa? Brodawczak. Taka para brodawczaków to ile?
180.
180. A te brudeczki za sztukę ile te czarne?
Brudki po 3 dychy.
Po 3 dychy brudki. Takie brudki są, proszę bardzo, naprawdę ładne. Cena jest bardzo przystępna. Powiedziałbym, że promocja. Za takie brudki po 30 zł.
Ale i tak nie ma kupca.
Nie ma kupca, bo akurat wyszły, wszystko przychodzi, chodzi moda i odchodzi, nie? <laughs> A te żółte masiuszki ile?
160 zł sztuka.
160 zł sztuka. Tak pod kątem tu, nie panu nie nagram. Te jaśniaczki od do?
Od 150 do 100 zł.
Od 150 do 100 zł. Pan ma jak na imię?
Mirosław.
Do pana Mirosława, jak ktoś potrzebuje takie gołąbki, to proszę pisać. I perłóweczki od do?
Od 150 do 100.
Od 50, od 100 do 150.
Od 100.
Do pana Mirosława pisać pod filmem, jak ktoś potrzebował takiej gołębi. A te ciemne, po ile za sztuczkę? Po piątaka za sztuczkę. Dzisiaj mamy kolega zrobi promocję. Takie naprawdę fajne, czarne, ciemne, po piątaku. Zapraszamy po takie gołąbki do Jedlińska.
Dzień dobry. Ten pulsujący, to ten, mówię, pawik, wiem, ale tak fajnie pulsuje, nie?
Ten to pawik.
Ile taki pawik pulsujący? Tak powinien być. To nie wszystkie tak pulsują.
Kurwa, trzeba powiedzieć, ja bym ci kupił, to by były zdrowe.
Tak powinien pulsować paw.
<laughs> Czasami tak zrobi to. Dobrego miłego dnia. Króliki były. Dobra, lecimy. No, już nisko klatki są, kolego nie będzie, cześć.
Kurwa wziął flawinery. Za kozdą, kurwa.
Oj, znowu ten sam pan, kurwa, ładny uśmiech był.
Takie murmansiki po ile? Się fajnie, po dychu. A te pocztowe takie to pańskie?
Tak, po 15.
Po 15 zł. One są z kartami? Nie, bez, bo to 15 zł, nie?
Karty są, tylko że w domu nie wziąłem po prostu.
Są karty w domu. Są, jakby ktoś potrzebował takiej gołąbki, jak pan ma na imię?
Słucham?
Jak pan ma na imię?
Piotr.
Do pana Piotra po takie fajne gołąbki, karty są, ma w domu takie gołąbki po 15 zł. Proszę bardzo.
A on ma też od Bartka te. Bartek nakupił i znowu, kurwa. Znowu z wyzdem.
Co to są te tak właśnie, te turkoty?
Turkoty.
To są te turkoty, mają takie grzywkę na górze.
Jednoczuby, tak jest.
Jednocześnie mają łapciate takie turkoty, parka to ile?
4 dyszki.
4 dyszki. Takie ciekawe gołąbki. A te brodawczaki te żółte, tak?
Brodawczaki.
Ile taka parka?
To są samice same.
Ile takie 150?
Od 120 do 150.
Z kartami masz czy bez? Z kartami.
Kartami, ale karty zostają w domu.
Karty zostają w domu, karta gramy wieczorem, po południu z żoną, nie?
Powracają zawsze.
I te potrzeby po ile za sztuczkę?
15-20 zł, w zależności co.
15-20 zł. Jak kolego masz na imię?
Leszek.
No Leszka, jakby coś napisać pod filmem w komentarzach, Leszek ma takie gołąbki. Jak panu się oglądają, sorry. To jest chyba egipski, nie? Ten nywek. Nie ma, poszedł właściciel. A ja, słuchaj.
To rzeszowskie tutaj
To rzeszowskie, takie rzeszowskie tyle za sztuczkę?
Po 3 dyszki za sztukę.
Po 3 dyszki za sztuczkę. A kingi poszukiwali kingów. I taka para kingów to ile?
7 dyszek, para.
7 dyszek, para kingów.
To dyszkowy droższy.
Połowy tam.
No ale żeby ktoś ich chciał chociaż, nie? To by wiesz.
Marka, no się widzę.
Poszedł.
To gołąbki Marka, jakby coś to pisać pod filmem do Marka. Takie gołębie ma.
Klatki? Tak? Teraz no, z klatki ci uciekł. No. Człowieku, jest 200 zł.
Ona jest, zobacz.
Uciekł ci z ręki? No to 200 zł płacisz.
Takie jaśniaczki po ile u pana?
Po 6 dyszek.
Po 6 dyszek, jakby coś to pisać pod filmem, pan ma na imię jak?
Andrzej.
Do Andrzeja to imiennika właśnie. Można z imiennikiem negocjować cenę. Klateczka pusta, także poszło. A pan Andrzej jest elastyczny. <laughs> Można negocjować ceny, gołąbki idą. A te białe pocztowe pana ile? Po ile?
5 dych za parę.
50 zł za parkę. Zapraszamy tutaj. A tutaj to jaka ta klasa jest gołąbi? Opale nie ma chyba. O, jest kolega. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ w Jedlińsku. Zapraszam do Jedlińska w drugą i czwartą niedzielę miesiąca. Thanks for watching the videos. See you soon. Cześć kolego.
Dobry.
To kolega Paweł, proszę zobaczyć, jakie ma peróweczki. Ładne, proszę, jakie bilutki szyjki. Jasny ten trochę akurat taki gorszy jeden, nie? Ale perłówki od do
Po 40 zł w hurcie.
po 40 zł w hurcie. Jakby coś to pisać, ale szyjki białe, proszę. Dzióbki białe, oprawka biała. Zapraszamy do Pawła. Pisać pod filmem w komentarzach.
Końcóweczka. Końcóweczka.
Tu Jurek, kolega Jurek ma takie gołąbki, proszę się przyjrzeć, zobaczyć. I cena od do Jurek od 50 zł w górę.
50 zł.
Zależy jaki gołąbek. Proszę zobaczyć, białogonki, jaśniaczki, jakie naprawdę klasa gołębie ma. Pisać pod filmem do Jurka, jakby co. Do zobaczenia, hejka. Kończ.